Siemaneczko, moje typki. Ja jestem nowym youtuberem. Mm, mój nick to... To jest napisane na czacie. Czy widzieli? To nie da rady. Mój nick to xPeriusek... xPeriusekGames. <clears throat> I co? Będę nagrywał głównie odcinki z serii Minecraft. Zobaczymy, może jeszcze jakieś tam poradniki do, do jakichś programów, tam, wiecie, G T A jakieś tam takie rzeczy. Na początek chciałbym się zareklamować i powiedzieć, że dopiero zaczynam, żebyście nie pisali żadnych takich hejterskich komentarzy, nic takiego. Skina dlatego nie mam z tego jednego powodu, bo chciałem nakręcić, też mam właśnie taki jakiś, jakiś, jakiś jeden poradnik dotycz, doty, dotyczący jak zainstalować skina na, na M-, M C Życiu. No i to tak. Dlatego dajcie mi szansę i od razu nie piszcie po, po, z, złych komentarzy, bo to pierwszy mój odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Intro też mam fajne, dlatego narazka. Do zobaczenia. Elo. Dobra, narka.